Cześć kochani, witam Was w kolejnym dniu na moim kanale. Dzisiaj mamy czwartek i dzisiaj mamy rozdanie nagród oraz sprzątanie sal. Dzisiaj jest 22 czerwca. Idę teraz do szkoły. Na 8:30 mamy być i do 10:15. Więc git. Dzisiaj będzie rozdanie nagród ogólnie i będziemy sprzątali salę. Jestem ubrana tak wizytowo, tak na galowo dość. Później się do Was odezwę, jak się to wszystko skończy. Hejka, ja już jestem w domu, jak widzicie, jestem na tym tle, o którym Wam ostatnio wspominałam, że będę nagrywała takie pogadanki na vlogach. Dzisiaj, tak jak przedtem Wam wspomniałam, dzisiaj było rozdanie nagród oraz sprzątanie sal. Tak. Szłam na 8:30, ale się okazało, że to było na 8:00. I od razu przyszłam na już rozdanie nagród. Na początku przedtem byli jeszcze w sali, a później dopiero szli na to rozdanie nagród, a ja poszłam od razu na to rozdanie nagród, ponieważ nie wiedziałam, że to jest na 8. Później było to rozdanie nagród. Oczywiście wstawaliśmy ostatni, ponieważ jesteśmy 6 E, a było od 4 do 6. No i E to jest ostatnia, więc byliśmy całkiem na samym końcu. Oprócz tego były jeszcze takie dodatkowe nagrody za jakieś konkursy i coś. Zacznę może od dyplomu wzorowego ucznia. No tak. Chcę zachować trochę prywatności, więc tutaj jest dyplom dla Karoliny. Za znakomite wyniki w nauce i wzorowe zachowanie w roku szkolnym 2016-2017. Gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów w życiu wychowawca oraz dyrektor szkoły. I taki oto dyplomik dostałam. I dodatkowo dostałam jeszcze książkę Biblioteka Wiedzy, Ekologia i Ochrona Środowiska. Przedtem miałam atlas historyczny, ale się wymieniałam na taki. No, mi to było w sumie obojętnie jaka książka, a ta mi się wydaje ciekawsza. I później dostałam nagrodę jeszcze za osiągnięcia sportowe w roku szkolnym 2016-2017. Dyrektor powiedział, że dostaliśmy to za zajęcie drugiego miejsca w Poznaniu, więc no tak trochę nas wyróżnił i dostaliśmy właśnie taką nagrodę za osiągnięcia sportowe. Oczywiście w koszach. Jakby ktoś nie wiedział, jakby ktoś nie widział po rysunku, ponieważ tutaj mamy kosza oraz piłkę. Bardzo fajna nagroda. Nie spodziewałam się, że to dostanę, to znaczy nie spodziewałyśmy się, że to takie coś dostaniemy. Więc naprawdę byłyśmy zadowolone i teraz się przebiorę, ponieważ trochę jest mi niewygodnie. Później jadę do plazy, więc będzie się działo. Może, mam nadzieję, że coś będzie ciekawego na tym vlogu. Tak.
Do zobaczenia. Teraz właśnie wychodzimy. Idziemy do sklepu, ponieważ jutro jest dzień ojca, moja mama nie ma nic dla swojego taty, więc jedziemy teraz do plazy. My dojechałyśmy i teraz idziemy sobie pochodzić po plazie, poszukać tego, co potrzebujemy.
Something got me paranoid, losing my step, walking down this endless tunnel.
Jest na żywo. Ładnie pachnie. Wzięłam o smaku truskawkowym i mam granat oraz jabłuszko. Polecam. Nie mogę wziąć tego. Tak, dobra. Moja mama wzięła sobie jogurt mrożony z bezikami oraz ananasem. Ładnie pachnie, ale już nie będę mamie wyżerała. No to my pijemy i jemy. Jak widzicie, ja już wróciłam. Przepraszam, że się do Was nie odzywałam później, bo tylko chyba dwa skrawki nagrałam w plazie, ale ogarnął mnie <laughs> szał zakupowy, tak to nazwijmy. W sumie to nie kupiłam aż tak dużo rzeczy.
Sami zaraz się przekonacie. Zacznę może od sklepu Sinsay, ponieważ tam kupiłam rzeczy na zakończenie roku szkolnego, jutrzejsze. Zacznę może najpierw od mamy rzeczy. Mama kupiła sobie taką bluzkę na ramkach, już Wam pokazuję. Taką oto bluzeczkę na ramkach w oliwkowym kolorze i kosztowała 15 zł bez jednego grosza, więc bardzo fajna cena. Mama bardzo fajnie w niej wygląda, mama lubi takie rzeczy basicowe. No i mama sobie właśnie taką bluzeczkę sprawiła. Teraz przechodzę do moich rzeczy z tego sklepu. Zacznę od bluzki, w której jutro nie pójdę na zakończenie roku szkolnego. Ona również jest takich bardziej wizytowych. Wygląda ona tak. Jest w takie kokardki, coś w tym stylu. Taka prosta, zwykła, czarna, w białe właśnie kokardki. Kosztowała 15 zł. Z krótkim rękawkiem jest taka basicowa. Kolejną rzeczą jest... Teraz już Wam pokażę rzecz, którą zakładam. Składa się z... Moja stylizacja będzie się składała z bluzki takiej. Ona jest z takim białym kołnierzykiem i ona jest w kotki z różowymi takimi kokardkami. Tak wygląda. Ona kosztowała również 15 zł, więc takie dzisiaj zakupy sobie sprawiłyśmy. Ona jest taka również prosta, basicowa, bardzo fajna. I naprawdę mi się podoba. I do tego założę taką szarą spódnicę plisowaną. Za 30 zł ją kupiłam. Więc bardzo, bardzo fajnie. Trochę mi spada, ale cóż, to jest XL, nie było innego rozmiaru. Naprawdę jest bardzo fajna. Naprawdę mi się podoba i mi się na pewno przyda. Już jest bardzo fajnego materiału, bardzo fajnym kolorze, więc do wszystkiego powinna pasować. A teraz przechodzimy do sklepu cropp i tam kupiłam same case'y. Były przeceny, więc bardzo fajnie. Pierwszy to jest taki czarny case z uszkami kocimi za 10 zł, więc bardzo fajna cena. Następny case'ik to jest taki deska surfingowa, również teraz 7 zł kosztowała, a przedtem 25. Taka na plażę, taki case na plażę idealny. Jeszcze dwa mam.
Kolejny to jest taki przezroczysty z takimi różnymi aplikacjami i ten case kosztował 7 zł również. I ostatni case to jest taki przezroczysty z takim lodzikiem, z takim płynem w środku i również kosztował 7 zł, a przedtem 15. I to wszystkie zakupy, jeśli chodzi o ten sklep. I już ostatni sklep to jest Zara. I tam kupiłam jedną rzecz. Jest to taka różowa bluza, taka krótka, idealna na lato. I ona kosztowała 50 zł, przeceniona z 70. Bardzo fajna, idealna do krótkich spodenek, czy spódniczek, czy po prostu jeansów. Jestem bardzo zadowolona z tych zakupów. Teraz otwieramy te case'y i patrzymy, jakie są one w środku, jakie są w dotyku, a później Wam pokażę tak ogólnie, może później w telefonie tak przy okazji. Otwieramy tutaj. Ten mi się bardzo podoba case'ik. Tak wygląda. Tutaj mamy w środku płyn z brokatem, z jakimiś serduszkami. Bardzo fajny. No. Bardzo fajny. Następny to jest ten, taki przezroczysty. Otwieramy. Dlaczego ja nie mogę otworzyć? O. Kolejny to jest taki już trochę twardszy, ale również silikonowy. Już z takiego grubszego silikonu jest, ale również bardzo fajny. Następny to jest ta deska surfingowa, ale bardzo miły w dotyku jest. Jest ta deska bardzo miła w dotyku. Trochę śmierdzi, ale trudno. A gdzie są? A tutaj są miejsca na przyciski. No bardzo fajny. Tak wygląda. Na pewno będzie mi się sprawdzał. Już ostatni case'ik. Jeśli chodzi o case z Croppa. Teraz mam ubraną bluzkę, tą co kupiłam dzisiaj w Sinsayu. Bardzo fajna. I dzisiaj w niej nagram filmik z otwierania naklejek Auta 3. Tak, sąsiedzi z góry. Coś niefajnego. I tutaj taki case'ik czarny z takimi kocimi uszkami. I tu zobaczcie z przodu, co ma, łapki ma, ale fajny. Za chwilę wszystkie przymierzymy i później Wam będę zdawała relację co i jak.
Teraz wzięłam telefon mamy do nagrywania, aby Wam pokazać, jak wygląda telefon w moich nowych case'ach. Jakby co, moja mama Samsunga Galaxy S6 Edge Plus. Pierwszy case tak wygląda. Bardzo fajnie, o widzicie teraz mnie. W sumie tutaj nie ma czego się wstydzić. Tak wygląda. Tutaj mamy takie łapki kocie. Bardzo fajne. Naprawdę mi się bardzo podoba. Jutro pewnie tego case'a założę. Kolejny case już jest założony. Tak wygląda. Bardzo fajny. On ma te właśnie zaślepki takie fajne. I dzięki czemu jest idealny na plaży, ponieważ nie musimy się martwić, że wejdzie nam piasek tam. Jest to troszkę tak zabezpieczone. Naprawdę bardzo fajny ten case. Podoba mi się i jestem z tego zakupu zadowolona. Wszystkie te etui kupiłam jakby co w Croppie, jakby ktoś zapomniał. Następny case to jest taki, za chwilę to zwracam, jak go założę. I kolejny case się prezentuje w ten sposób. Moim zdaniem bardzo fajnie. Naprawdę jest uroczy i naprawdę mi się bardzo podoba. Tak wygląda z przodu. Ładnie chodzą przyciski. Nawet bym bardzo ładnie powiedziała. Wszystko jest ładnie dopasowane. Te zaślepki nie są tutaj... Nie ma po prostu zaślepek na te wszystkie wejścia, ale mi to nie przeszkadza. Bardzo fajny ten case'ik. Już ostatni przymierzamy tą deskę surfingową. A deska surfingowa wygląda na telefonie w ten sposób. <laughs> Bardzo śmiesznie. Tak wygląda z przodu. Bardzo fajnie. Najgorsze jest w tych wszystkich takich dużych case'ach, że trudno się włącza i ma słabe dojście do przycisków, ale ogólnie bardzo fajny. Jeśli chcemy mieć taki gadżeciarski ten telefon, taki pokrowiec, no to warto naprawdę taki case w tym stylu kupić, ponieważ się opłaca. Z wszystkich case'ów jestem naprawdę bardzo zadowolona. To był udany zakup za małe pieniądze, ponieważ za 4 case'y zapłaciłam chyba jakoś 30 zł, więc to nie było moim zdaniem dużo, jak na 4 case'y, które mi się wszystkie podobają, jak leżą na telefonie, więc no trafiłam w sam punkt z tymi case'ami. Tak wyglądają. Piszcie mi, dajcie mi znać w komentarzu, który Wam się najbardziej podobał case, jak wyglądał na telefonie. Ja nie umiem zdecydować się, wszystkim się bardzo podobały.
Dobrze, ja chciałabym zakończyć tego vloga. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Subskrypcja jest dla tych, którzy mnie jeszcze nie subskrybują, a osoby subskrybujące zachęcam do naciśnięcia dzwoneczka, który znajdą przy napisie subskrybuj, aby być ze mną na bieżąco, aby być powiadomiony o tym, że pojawił się nowy filmik na moim kanale. Żegnam się z Wami teraz, ponieważ chcę obrobić ten filmik, aby jutro był o odpowiedniej godziny dodany. Więc z mojej strony to tyle, buziaki. Do zobaczenia jutro. Jutro jest zakończenie roku, więc na pewno będzie ciekawie. Pa, pa!